Ja może słowa reżimowe bym nie użył, ale na pewno bym użył słowo sztuczne, czy też narzucone, bo tak te obchody uznaję. Wydaje mi się, że to jest mimo wszystko niemożliwe stanąć po stronie wszystkich rodzin, no bo po jednej stronie mamy pana Deresz, po drugiej stronie, prawda, chociażby pani Kurtyka i te oceny całej, co już zostało nazwane katastrofy posmoleńskiej, myślę, że tu jest największa różnica i wydaje mi się, że to jest jakaś rzeczywistość, nad którą trzeba jakoś zaakceptować. Chciałbym spytać, jak wygląda, tylko że po której stronie, to wtedy musi pan po której stronie stanąć.
Ja, proszę Państwa, tych podziałów nie akceptuję, bo czym innym jest nasza wspólnota poglądów z niektórymi spośród ofiar, a nie wszystkimi, a czym innym jest żałoba. Ja muszę Państwu powiedzieć, że jestem dumny z mojej córki, która w ciągu dni kwietniowych w ubiegłym roku była najpierw przy trumnie prezydenta w Straży Centrum Jana Pawła II, w Straży Honorowej, a potem była na pogrzebie świętej pamięci pani Jarugi Nowackiej. Nie dlatego, żeby podzielała jej poglądy, nie, bo nam się udało tak wychować, nasze dorosłe dzieci nie podzielają tych poglądów, ale dlatego, proszę Państwa, że niewierzący bardziej potrzebują naszej modlitwy. A modlitwa jest jeszcze potrzebniejsza od chwały. Chwałą jest kontynuacja pewnego dziedzictwa, jeżeli działamy w tym kierunku, który został wytknięty przez tych, którzy byli nam ideowo bliscy. Ale modlitwy potrzebują wszyscy. I na takie dzielenie żałoby, czy mówienie, że ważna jest pamięć polityczna, a żałoba o tyle, o ile w pamięci politycznej się mieści, na takie ja się rzeczywiście nie zgadzam. Ale myślę, że tutaj pomału do zgody dojdziemy, bo jak pewnie pan pomyśli nad tym, to też się panu uda oddzielić pamięć i wierność polityczną pewnemu dziedzictwu, które musimy kontynuować, a które może dotyczyć tych, którzy są nam naprawdę bliscy, od żałoby, która dotyczy każdego. No bo społeczeństwa cywilizowane szanują każdy grób, więc również szanują każdą żałobę.
Dobrze, to dwa pytania razem, aczkolwiek to są dwie może jednak różne kwestie. Czy uznaje pan też, czym dla pana jest, jeśli pan uznaje, coś takiego jak dziedzictwo Lecha Kaczyńskiego? A drugie moje pytanie, i tu wracam, czy taką deklarację pan jest w stanie złożyć, że nie widziałby pan koalicji z Platformą Obywatelską?
Jeżeli chodzi o dziedzictwo Lecha Kaczyńskiego, to jest dziedzictwo szerokie, pozytywne, które należy kontynuować i wymagające korekty, które należy naprawić. Dziedzictwo pozytywne to jest, proszę Państwa, dziedzictwo polityki wschodniej i pamięci historycznej. Dziedzictwo, które należy naprawić, to jest te działania w sferze cywilizacji życia, na przykład kwestionowanie potrzeby zmian konstytucyjnych, czy traktat lizboński. Ale jako przede wszystkim, no, patrząc po chrześcijańsku, to nie są rzeczy, proszę Państwa, które należy od siebie oddzielać. Dlatego, że w życiu to jest normalne, że nikt nie jest doskonały. To, co było dobre, trzeba kontynuować, a to, co było nietrafne, trzeba naprawiać, iść do przodu. Bo, proszę Państwa, tylko XX wiek wymyślił tych wszystkich tak zwanych wspaniałych ludzi, którzy mieli zastąpić to wszystko, co w cywilizacji klasycznej było po prostu prawością. Normalny człowiek to tak jak z historią naszych królów, no popełnia błędy i robi rzeczy dobre. A dziedzictwo polega na tym, żeby kontynuować to, co dobre i korygować to, co wymaga korekty. Absolutnie to jest punkt zaczepienia, to jest prezydentura, od której powinniśmy iść naprzód. Polityka wschodnia w jakim sensie, że głównym orędziem polityki polskiej musi być utrwalenie tych zmian, które nastąpiły w Europie po rozpadzie Związku Sowieckiego. Utrwalenie niepodległości tych państw, które wtedy powstały i które tworzą bezpieczny świat, bezpieczną otulinę geopolityczną dla niepodległej Polski. Druga rzecz, polityka historyczna, czyli to, że w drugiej połowie XX wieku toczyła się walka o niepodległość Polski. Walka o niepodległość Polski jest nie tylko na początku XX wieku, nie tylko w czasie II wojny światowej, ale w naszych czasach. I my temu dziedzictwu oporu Kościoła, Solidarności, opozycji niepodległościowej musimy być wierni. Natomiast oczywiście to dziedzictwo trzeba korygować i to jest misja Prawicy Rzeczypospolitej. To dziedzictwo trzeba korygować o zdecydowaną i jednoznaczną wierność zasadom cywilizacji chrześcijańskiej. Tak jak, proszę Państwa, takim zbawiennym dzisiaj przykładem tego, co w tej dziedzinie można zrobić, to jest to, co robi obecny rząd Węgier. Również w czasach swojej prezydencji. To, że można prowadzić politykę naprawdę. Oczywiście, proszę Państwa, jeżeli chodzi o rząd, jakiego chcemy w Polsce, to mówiłem, my chcemy rządu na prawo od centrum.
My nie chcemy Platformy Obywatelskiej u władzy, ale jeszcze bardziej, proszę Państwa, nie chcemy komunistów u władzy. I jeżeli pan pyta, co by było, gdyby się zrealizowała przepowiednia Ryszarda Czarneckiego, że będzie tylko PiS, PO i SLD w parlamencie, to tak, to ja będę zachęcał PiS raczej do koalicji, tak jak mówił premier Jarosław Kaczyński, z częścią Platformy, niż do koalicji z SLD. I to trzeba sobie powiedzieć jednoznacznie, że dziś, tak jak 10 lat temu i 20 lat temu, największym wyzwaniem dla Polski pozostaje coraz bardziej radykalna lewica. I trzeba stworzyć taki rząd, który po prostu uniemożliwi jej powstanie. Jeżeli Prawica Rzeczypospolitej miałaby reprezentację parlamentarną i PiS chciałby z nami współpracy, to na pewno będziemy do tego skłonni, tak jak byliśmy skłonni 2 miesiące temu, kiedy proponowałem porozumienie wyborcze. I to jest moja odpowiedź.
No tak, tylko że dzisiaj Platformę widzimy coraz bardziej skręcającą na lewo, więc ja rozumiem, że pana odpowiedź opiera się na tym, że przede wszystkim nie koalicji z SLD, tylko że tu nawet tego pytania nie zadałem, uznając to za oczywiste. Stąd pytanie, czy byłby pan w stanie dać taką deklarację, że z Platformą Obywatelską, taką jak ona jest w tym kształcie, czyli jako partię, nie jako część na przykład posłów, jak to pan wspomniał, tylko jako z partią, która dzisiaj rządzi, którą reprezentują te pierwsze rzędy na konwencji Platformy, określmy to. Czy taką koalicję pan widzi?
Na pewno Prawica Rzeczypospolitej nie mogłaby brać udziału w rządzie premiera Tuska. I to jest, uważam, to powinno być jednoznacznie jasne, proszę Państwa. My chcemy stworzyć warunki, żeby powstał rząd na prawo od centrum, bo my nie mamy pewności, że PiS nie chce brać udziału we władzy z skrajną lewicą. Bo na Ursynowie bierze. I dla tych rzeczy nie ma żadnego usprawiedliwienia. Znaczy, jeżeli ktoś z Państwa słyszał, to proszę mi powiedzieć, bo ja szukając informacji polegam na internecie, ale jeszcze bardziej polegam na ludziach. Dlatego, że nie wszystkiego się możemy dowiedzieć z mediów. I jeżeli ktoś z Państwa słyszał, że w czasie Kongresu Młodych na Ursynowie padło jedno zdanie potępienia pod adresem burmistrza Guziała i tych tęczowych flag nad Ursynowem, to proszę mi powiedzieć, ale ja o czymś takim nie słyszałem. A uważam to za kompletnie nieodpowiedzialne, że w dzielnicy, gdzie tam, gdzie powinna wisieć flaga narodowa, wiesza się flagę politycznego ruchu homoseksualnego, odbywa się kongres Wielkiej Partii i nie ma jednego zdania potępienia pod adresem samorządowca tej dzielnicy, w sytuacji, gdy ta partia jest z nim w koalicji. I niestety ja nie mam pewności, że do czegoś takiego nie może dojść. Ale owszem, my chcemy odwieść każdego uczciwego posła i każdą partię, która może pracować dla Polski, od tego rodzaju pomysłów i prowadzić do pracy w ramach większości dla cywilizacji chrześcijańskiej, dla niepodległej Polski. I O to nam przede wszystkim chodzi i żeby tak było, to chcemy, proszę Państwa, zrobić wszystko, co jest w naszej mocy i do tego będziemy zachęcać. Ta walka, która się dzisiaj toczy, no jest skrajna i musimy być świadomi odpowiedzialności poszczególnych ludzi. Bo proszę Państwa, jest rzeczą oczywistą, że nam jest bliższa partia, której 130 posłów, tak jak w wypadku posłów Prawa i Sprawiedliwości, głosuje w obronie małżeństwa, a nie partia, której tylko 30 posłów głosuje w obronie małżeństwa, jak Platforma Obywatelska. Ale tych 30 posłów, którzy głosowali w obronie małżeństwa, jest nam bliższych niż 13 posłów, którzy nie przyszli na to głosowanie i umożliwili Platformie wygranie tego głosowania. My proponujemy, proszę Państwa, bo ja niestety mój czas się pomału kończy, ale chciałbym odpowiedzieć na to, wrócić do tego. Przepuść. Ja bym chciał, proszę Państwa, wrócić do tego, o czym z panem Samuelem Pereirą rozmawialiśmy w tym tle naszej rozmowy. To znaczy do kwestii naszej wierności, naszej żałoby. Ja uważam i chcę to powiedzieć w tym miejscu, że nasza wierność powinna wyrażać się przede wszystkim w tym, żeby budować Polskę niepodległą na podstawach cywilizacji chrześcijańskiej. I w tym przede wszystkim powinna się wyrażać nasza wierność. W tym, proszę Państwa, powinna się wyrażać nasz szacunek dla zmarłych i w tym, powiem, powinna się, w tych czynach politycznych powinna wyrażać się nasza modlitwa za zmarłych. W budowaniu silnego, niepodległego państwa wiernego zasadom cywilizacji chrześcijańskiej. I to powinno być główne przesłanie, to powinna być ta siła, którą wyciągamy z tego wszystkiego, co przeżyliśmy w ubiegłym roku. A nie, proszę Państwa, idea, że w walce partyjnej, czy tym bardziej w lęku przed Polakami, po prostu wszystkie chwyty są dozwolone w walce o władzę. Dlatego, że pamiętajmy, do czego doprowadziła lekkomyślność i lekceważenie zwyczajnych ludzkich uczuć. No przecież wystarczyło po prostu, proszę Państwa, nie poniżać, żeby do tej tragedii nie doszło. Wystarczyło nie poniżać. Wystarczyło przestrzegać prostych kanonów, to znaczy na przykład tego, że nie angażuje się zagranicy w prowadzenie konkurencji partyjnej, żeby do tej tragedii nie doszło. Ale proszę Państwa, żeby do tej tragedii nie doszło, żeby nie usprawiedliwiać takiej logiki, trzeba było też przyjąć zasadę, że nie bada się w sondażach, ile procent ma dekalog za sobą.
Że to są rzeczy naprawdę, zmieńmy to raz na zawsze, zmieńmy to raz na zawsze i prowadźmy politykę zasad, licząc się z opinią większości Polaków i sondażami, ale licząc się inaczej. Tym razem zaproponuję, żebyśmy się liczyli inaczej. Żebyśmy liczyli, że mamy zmieniać opinię publiczną, że mamy zmieniać opinię publiczną, przekonywać Polaków, a nie tak naprawdę, proszę Państwa, a nie tak naprawdę tylko szukać za wszelką cenę usprawiedliwienia dla dążenia do władzy. Bo żadna partia w Polsce nie miała przez 20 parę lat absolutnej władzy, ja wierzę, że żadna nie będzie miała. I każdy z nas, który przygotowuje się do tego, żeby zorganizować jakąś część opinii publicznej, powinien myśleć, jakie priorytety chce załatwić i przygotowywać się do pracy z innymi Polakami. Po prostu nie ma innej drogi naprawienia Polski.